Cześć, witam na kanale HardReset. W tym odcinku pokażę Ci, jak zeskanować kod QR w telefonie Samsung Galaxy Z Fold 7. Na początku otwieramy sobie centrum sterowania i ściągamy w dół, tak aby wyświetlić więcej opcji. Tutaj szukamy opcji skanowania kodu QR. Wygląda ona w taki sposób. Jeżeli jej nie mamy, naciskamy sobie ołówek i opcję edytuj. Tutaj szukamy opcji skanowania kodów QR. Ja sobie stąd usunę, żeby specjalnie mi się tu pojawiła. Naciskamy ją, żeby ją dodać, a następnie możemy sobie ją przytrzymać i przestawić w miejsce tak, aby było nam wygodnie. Następnie dajemy sobie gotowe i jeszcze raz gotowe. I możemy teraz wybrać naszą opcję. Teraz musimy zeskanować kod QR, tak aby on znalazł się w tych ramkach. Możemy też włączyć sobie latarkę, jeżeli jest ciemno, lub też ją wyłączyć. Możemy tutaj też wybrać opcję ze zdjęcia i wybrać zdjęcie, na którym znajduje się kod QR. Ja niestety takiego nie posiadam, ale jeżeli mamy takie zdjęcie, możemy sobie tutaj właśnie wybrać. Następnie przycinamy właśnie na ten kod QR i dajemy gotowe. Jeżeli nasz kod QR nie będzie go w ogóle lub będzie niewidoczny, wtedy zobaczymy taką informację, że nie udało się odczytać kodu QR i pewnie trzeba spróbować ponownie zeskanować. Natomiast jeżeli będziemy mieli poprawny kod QR, wtedy telefon go zeskanuje i pozwoli nam przejść do tego, co kryje pod spodem. Jeżeli wideo było dla Ciebie pomocne, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. Z mojej strony to tyle. Ja się żegnam. Cześć!